Siemanko, z tej strony doktor. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam szybką instrukcję wymiany rozrządu. To jest akurat Audi A cztery B osiem. Silnik, oznaczenie silnika. O, ostrość. Kurde. C, C A G A dokładnie. No i co tutaj mamy? Standardowo blokady. Oczywiście grzebień na wał. Mamy tutaj rolkę, pompę, napinacz. Napinacz tutaj, pamiętamy o tym ząbku, by dobrze wszedł. Wałek rozrządu, również blokada. Oczywiście fasolki luzujemy. Kolejna rolka wchodząca i pompa wtryskowa. Pompa wtryskowa też jest na fasolkach. Też mamy tutaj blokadę. Teraz pokażę z dołu, jak to tam wygląda. Gdzie to wchodzi? A tu jeszcze jedna rolka, oczywiście zapomniałem. I, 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 i tam. O, widać. Tam jest otwór. Ten sam trzpień blokujący co do wałka rozrządu. Ale ma problem z ostrością, widzę. Tak samo trzpień, to jest sześć milimetrów. Nie ma sensu bawić się w jakieś wiertła czy coś, bo zestaw taki blokad, że dwa te grzebienie na wał. No są ogólnie kształt wszystko to samo, różnią się tylko, tylko, tylko złap ostrość. No. Yy, tutaj mamy po prostu znak oryginalny na kole i na grzebieniach też są teraz, nie wiem czy uchwyci, coś tam widać tutaj. Jest znak też <clears throat> na grzebieniu. I standardowo co robimy? No wiadomo, rozbieramy, blokujemy wszystko, luzujemy wszystkie fasolki. Często jest tak, że blokady nie chcą nam wejść, jeśli ustawimy dół, góra na przykład tutaj nie chce wejść, pompa nie chce wejść, blokada. Trzeba po prostu poluzować na fasolkach i ustawić to, wiadomo, pasek się zużywa, naciąga, napinacz też już jest widać cofnięty, ponieważ zegar tutaj, ten trzpień wystający ma być w tym oto wycięciu, jeśli jest prawidłowo napięty. Zakładamy nowy pasek, nowy rozrząd cały, oczywiście z pompą wody. I jaka jest kolejność? Kolejność jest taka. Pierwsze co, napinamy. Tutaj mamy kierunek na napinaczu. Kręcimy w prawo.
Wkręcamy i dopiero wtedy po trochę dokręcamy śruby na fasolkach. Oczywiście standardowo fasolka, mamy śrubę, żeby nie była do końca, żeby nie było, że się opiera. Pokażę na tej śrubie, że się tak opiera śruba, bo wtedy nie wiadomo, czy po prostu doszła do końca tutaj na fasolce i się oparło, dlatego nie idzie dalej. Może być po prostu źle wtedy przesunięty. Fasolki są po to, żeby po prostu wszystko było idealnie ustawione. Także tak jak mówię, napinamy napinacz tym trzpieniem, ma być tutaj na tym wycięciu. Dokręcamy fasolki, najlepiej po troszkę delikatnie. Najpierw palcami, wiadomo, do oporu i później delikatnie kluczem po trochę sprawdzamy sobie, czy blokada chodzi luźno. Nie może być tak, że po prostu nie możemy wyciągnąć tej blokady, czy wyciągamy ją na siłę. Tak samo z kółkiem wałka rozrządu dokręcamy po trochę. One mają bodajże dwadzieścia pięć niutonów być dokręcone i tak samo blokada, żeby po prostu chodziła luźno. Nie róbcie tego bez blokad, ponieważ te blokady kosztują groszy, tak jak mówię, chyba pięćdziesiąt złotych zestaw na Allegro. Też dwa grzebienie, dwie te blokady na górę i tak naprawdę to Wam wystarcza. Ja akurat użyłem takiego pełnego zestawu do waga, ale szczerze, odkąd kupiłem, to też korzystałem tylko z tego jak na razie. Także jeśli ktoś ma tylko jeden dziewięć czy tam dwulitrówkę T D I K, czy to na pompowtrysku, czy na Common Railu, wystarczy taki zestaw i można to po prostu dobrze ustawić, <clears throat> jeśli ktoś oczywiście czuje się na siłach. I tak jak mówiłem, zestaw mamy: pompa wody, rurka prowadząca jedna, rurka prowadząca druga, trzecia i napinacz. Także to w skrócie to chyba tyle. Oczywiście, no, jako że to silnik jest wzdłużny, cały przód rozbieramy. Ja zdecydowałem się, bo i tak nie rozpinałem klimatyzacji, że tylko chłodnicę po prostu odsunąłem na bok. Chłodnicę yy, płynu chłodniczego razem z wentylatorami, z intercoolerem i yy, z chłodnicą klimatyzacji. A tutaj pas tylko po prostu odkręciłem tutaj mocowania do belki i tutaj tylko odkręciłem te górne śruby od pasa przedniego. Odsunął się, jest duża przestrzeń, jak widać. Blokady można spokojnie wsadzić, także tyle wystarczy. Jeśli ktoś chce, to może ściągnąć całkowicie pas przedni. Także dzięki wielkie, pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji.